Po 2 dniach opadów i temperatury 8 stopni plaża to jedyne miejsce, którego nie mogliśmy się doczekać, rozpoczynając naszą podróż. Wylądowaliśmy na wybrzeżu Grecji, Corona Beach. Podziwialiśmy nasz ukochany zachód słońca, którego to promienie dały nam mnóstwo ciepła i radości w ciągu dnia.
Jedną z piękniejszych plaż położonych na Sithonii, na których warto się zatrzymać, jest Szmekea Beach. Znajduje się tuż obok Karidi Beach, bardziej popularnej. Linia wybrzeża ściąga sezonowo sporo turystów. Jej kryształowo-turkusowa woda, czysty jasny piasek i wspaniałe widoki ogromnych głazów i skał jest idealnym miejscem wypoczynku wśród naturalnego piękna. Mimo popularności nie ma tu komercji, brak leżaków, parasolek, a odpoczywać można wśród cienia otaczających nas licznych sosen. Kolejna piękna zatoka plaży Goa. Otoczona jest z trzech stron górami. Dowiadując się, plaża ta ma tendencję do łapania wiatrów z nad gór Athos, co stało się prawdą, bo nieznośnie wiało, a morskie fale rozbijały się swą siłą o kamieniste wybrzeże.
Termopile miejsce, które znamy z mitologii greckiej. Swą nazwę zawdzięczają silnemu źródłu dającemu początek 40-stopniowemu strumieniowi o charakterystycznym siarkowym zapachu. Im dalej, tym nieco chłodniej. Miejsce, w którym stoimy, to przesmyk termopilski. To tu rozegrała się w 480 roku przed naszą erą bitwa pod Termopilami pomiędzy koalicją Greków pod wodzą króla Leonidasa a wojskami perskimi. W czasach bitwy morze sięgało linii dzisiejszej szosy. Nieco w głąb wąwozu termopilskiego wyruszył nasz futrzak z panem. W czasach starożytnych był to wąski przesmyk. Najwęższe jego miejsce nie przekraczało 15 metrów, więc było praktycznie przeszkodą nie do pokonania.
Ku dalszej przygodzie jedziemy na wycieczkę wśród gór Parku Narodowego Oiti. To miejsce o wyjątkowej urodzie z rozległymi lasami, bogatą florą i fauną oraz obfitymi wodami płynącymi przez strome i piękne wąwozy. A tak zaczęła się nasza przygoda z masywem górskim Olimpu. Zaśnieżone szczyty Olimpu nie rokowały nam wspaniałego dojazdu, tylko nie lada wyczyn dla kierowcy. Początkowo utwardzana piaskowa droga szybko zmieniła się na szutrową kamienistą. Oprócz tego, że w tym miejscu ja już miałam dosyć, to widoki ciągnęły nas dalej.
Dojechaliśmy do około 2150 metrów nad poziomem morza, a potem poszliśmy na krótki spacer w sumie do wysokości około 2300. Zimowa sceneria stworzyła idealny obraz piękna gór wysokich masywu Olimpu, a świadomość wysokości zbliżającej się do naszych polskich rysów napawała dreszczykiem emocji. Olimp, uważany w starożytności jako miejsce pobytu bogów, nie jest pojedynczą górą, jakże mogłoby się wydawać. To cały masyw stromych stoków górskich z wąskimi i głębokimi dolinami, majestatycznie wzbijającymi się w niebo wprost z równiny. Swoją sławą ustępuje chyba tylko Mount Everestowi. Mistyczne królestwo bogów greckich nie dało nam się zdobyć. Sprzyjające warunki klimatyczne Olimpu i brak swobodnego dostępu do niego sprawiły, że masyw Olimpu stał się niezwykle bujnym ekosystemem. Bogactwo flory i fauny jest imponujące. Do tego dzikie konie, krowy, byki, owce, sama natura.
Tylko zachód słońca może kończyć naszą przygodę. Ręka w rękę patrzymy na pożegnanie słońca, wiedząc, że obudzi się następnego dnia po nowy rozdział, na który już dzisiaj zapraszamy.